Chwale promienna na niebieskim tronie, Królowa niebios i wspaniała Pani, z berłem swej dłoni i złotej koronie, króluje światu i ludziom hetmani.
Miesiąc maj, który przeżywamy, jest poświęcony Maryi, Matce Bożej, przede wszystkim poprzez codzienne nabożeństwa. Jednak są jeszcze przynajmniej dwa szczególne dni w tym pięknym miesiącu. Trzynasty Fatima i dwudziesty czwarty Wspomożenie Wiernych. Dlatego jak co roku, jako duchowe dzieci Maryi chcemy przeżywać maj z nowenną do Matki Bożej Wspomożenia Wiernych, właśnie pomiędzy tymi dwoma datami. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko. W tym roku chcemy rozważać słowa tej modlitwy, której najstarszy znaleziony rękopis datowany jest na trzeci wiek. Znaleziono go w Egipcie, niedaleko Aleksandrii. Pewnie nie myślimy o tym, odmawiając tę modlitwę, ale idąc drogą nowenny w tym roku, zastanówmy się troszkę głębiej nad tymi słowami, które wypowiadamy, a które zawdzięczamy pobożnym ludziom z pierwszych wieków. Na początku wzbudzamy intencje do modlitwy, przedstawiamy nasze podziękowania i prośby oraz czynimy wszystko, aby przystąpić do spowiedzi Komunii Świętej oraz dopełnić tę modlitwę uczynkiem miłości i miłosierdzia. To pozwoli nam ożywić wiarę w Jezusa Chrystusa Eucharystycznego oraz ożywić głębokie nabożeństwo do Maryi Wspomożycielki. Pamiętajmy również w naszych modlitwach w tym roku o nowo wybranym papieżu Leonie czternastym. Na ten czas nowenny niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Wspomożycielko, Matko strapionych, z berłem swej mocy stań przy naszym boku. Zejdź już ją wśród nocy na niebios obłoku i zwiastuj szczęśliwy życia ranek.